Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Po wyjściu Judasza z wieczernika Jezus powiedział: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym. I to zaraz go chwałą otoczy. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem, żebyście i wy tak miłowali się wzajemnie. Potem wszystkim poznają, że jesteście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy chwilę. Pomimo tego, że jesteśmy w okresie Wielkiej Nocy, liturgia słowa nas trochę cofa do ostatniej wieczerzy. Bo te słowa wypowiadane właśnie w wieczerniku przez Jezusa, słowa, które dotyczą miłości, dotyczą tego, co ma się dziać między uczniami, zostały wypowiedziane właśnie w wieczerniku. I to oczywiście w wyjątkowym momencie, bo jak Jan Ewangelista podkreśla, stał się w momencie, kiedy wyszedł Judasz. I myślę, że to też jest ważna rzecz i ważne wspomnienie w tym przykazaniu. Bo to przykazanie, które Jezus mówi do apostołów, mówiąc o tym, żebyście się wzajemnie miłowali, oczywiście nie dotyczy tylko i wyłącznie tej jedenastki, która została w wieczerniku. Dlaczego? Bo w innym miejscu ewangeliści, ewangeliści podkreślają, że większość apostołów myślała, że Judasz wyszedł, bo jeszcze coś musiał załatwić. Czy oni, kiedy słyszeli o tym, że mają się wzajemnie miłować, myśleli o całej dwunastce, też myśleli o tych wszystkich uczniach, którzy byli poza wieczernikiem, o tych wszystkich mężczyznach, kobietach, którzy byli gdzieś tam, którzy chodzili, których Jezus spotkał. Mówiąc o tym, nowe przykazanie daję wam. I oczywiście myśleli apostołowie wtedy pewnie, że to łatwe jest, bo przez te trzy lata stworzyli fajną paczkę ludzi, którzy czasami może mają różne, um, różne spojrzenia na świat, ale mimo wszystko tworzyli jakąś taką jedność. Kiedy jest mało ludzi, też łatwo jest kochać. Kiedy nie ma problemów, łatwo jest kochać.
Ale potem te same słowa w momencie, kiedy dowiadują się o tym, że Judasz ich wydał, że wydał ich mistrza, te same słowa pewnie inaczej zaczęły brzmieć w ich sercu. Pewnie niejednemu wtedy przeleciało przez głowę, o, to przykazanie dotyczy Judasza, bo Judasz jest zdrajcą. Przecież Jezus powiedział to w momencie, kiedy go jego nie było, to znaczy jego to nie dotyczy. I zaczynają się wykluczenia. I zaczynają wykluczać. I my zaczynamy wykluczać. Kto zasługuje na to przykazanie? Kto zasługuje na to, żeby się wzajemnie kochać? Kto zasługuje na to, żebym ja go kochał? Kto zasługuje, a kto nie zasługuje? I tak łatwo się zwalniamy, szczególnie z tych mi- trudnych miłości. Tak bardzo łatwo się zwalniamy z miłości, które są wymagające. Tak łatwo się zwalniamy, bo przecież to Judasz. Oni byli w takim momencie swojego życia, swojej historii. My też mamy swoje historie, swoje miłości, swoje nienawiści. Stoimy u progu różnych wyzwań, które stają przed nami. Dzisiaj wybory. Za chwilę chcemy, żeby posklejać to wszystko, bo chcielibyśmy, żeby było posklejane. Bo miłość Polaka do Polaka to nie jest to, że kogoś wykluczamy. Mamy się wzajemnie miłować. Jest moment, jeżeli chodzi o Kościół, mamy nowego papieża. I znowu na, na chwilę ci, którzy uważali, że poprzednik był Judaszem, wszyscy, którzy uwielbiali poprzednika, byli Judaszami. Teraz się cieszą, że nareszcie mogą znowu miłować papieża. Bo przecież jest nowy papież, ten nasz papież, a tamty nie był nasz. Tak samo jak wielu myślało, że tamty papież był ich, a ten już nie jest. A Jezus powiedział w czasie ostatniej wieczerzy: miłujcie się wzajemnie. Pewnie część z was dzisiaj, przez to, że taka piękna pogoda jest, może byliście w domu. Dzisiaj odbyła się msza inaugurująca pontyfikat papieża Leona. I on dzisiaj obwieścił krótką homilię, trochę mówiąc o tym, jak widzi Kościół, jak widzi to wszystko, co jest przed nami. Zacytuję wam fragment tej homilii. Proszę o to, żebyście może przy okazji spróbowali dzisiaj wrócić, czy w tych dniach, do całej tej homilii. Bo on mówi o swoim wielkim pragnieniu.
Zostałem wybrany bez żadnej zasługi i z bojaźnią oraz drżeniem przychodzę do was jako brat, który chce stać się sługą waszej wiary i waszej radości, krocząc razem z wami drogą miłości Boga, który pragnie nas wszystkich zjednoczyć w jednej rodzinie. Miłość i jedność. Oto dwa wymiary misji powierzonej Piotrowi przez Jezusa. Opowiadał o tym fragment Ewangelii, który prowadzi nas nad jezioro Tyberiadzkie. To samo, gdzie Jezus rozpoczął misję otrzymaną od Ojca, łowić ludzkość, aby ocalić ją od wód zła i śmierci. Przechodząc brzegiem tego jeziora, powołał Piotra i innych pierwszych uczniów, aby byli jak on rybakami ludzi. I teraz po zmartwychwstaniu to właśnie do nich należy kontynuowanie tej misji. Nieustanne zarzucanie sieci, aby zanurzać w wodach świata nadzieję Ewangelii. Żeglowanie po morzu życia, aby wszyscy mogli odnaleźć się w objęciach Boga. Jak Piotr ma wypełnić to zadanie? Miłość i jedność. Ewangelia mówi nam, że jest to możliwe tylko dlatego, że sam doświadczył w swoim życiu nieskończonej, bezwarunkowej miłości Boga, nawet w godzinie upadku i zaparcia się. Dlatego, gdy Jezus zwraca się do Piotra, Ewangelia używa greckiego czasownika agapeo, odnoszącego się do miłości Boga do nas, miłości bez rezerw, bez kalkulacji, różnej od tej, którą wyraża odpowiedź Piotra, opisującą miłość przyjaźni, jaką wymieniamy między sobą. Gdy Jezus pyta Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Nawiązuje do miłości Ojca. Jakby mówił tylko, jeśli poznałeś, doświadczyłeś tej miłości Boga, która nigdy nie zawodzi, będziesz mógł paść moje owce. Tylko w miłości Boga Ojca będziesz mógł kochać swoich braci bardziej, to znaczy oddając za nich życie. Będziesz mógł kochać swoich braci, tylko jeżeli sam bezgranicznie doświadczyłeś Bożej miłości w momencie, kiedy zdradziłeś. Mogę kochać mojego brata, siostrę, który inaczej patrzy na świat, inaczej patrzy na Kościół, inaczej czasami się modli, ma inną wrażliwość w podejściu do świata, do drugiego człowieka, do Pana Boga, do gospodarki, polityki, można tam wszystko wsadzić. Jeżeli sam doświadczyłem tego, że w momencie, kiedy zdradziłem, ktoś mi powiedział, że, że mnie kocha.
To jest tak trudne, bo nie chodzi, żeby kochać tylko swoich. I oczywiście miłość nie oznacza, on polega od razu na tym, że mówimy, no dobra, to ja zgadzam się z twoimi poglądami, ja będę się modlił, będę modlił jak ty, będę teraz mówił jak ty, ja będę teraz chodził jak ty, ja będę się teraz ubierał jak ty. Tylko w momencie, kiedy jesteśmy różni, możemy usiąść razem przy stole i razem wypić herbatę. Chociaż wiemy, że to będzie trudne. Miłość łączy się z jednością. Ale jedność to nie znaczy taki serek homogenizowany, gdzie tam wszystko jest zmieszane i wszystko jest nijakie. My wszyscy jesteśmy wspaniali przez to, że jesteśmy niepowtarzalni. Czy będziemy potrafili przy nowym papieżu, przy tym nowym świecie, który nas czeka, będziemy potrafili usiąść z bratem, siostrą, powiedzieć, kocham cię. To znaczy od razu, że to oznacza, że to jest miłość romantyczna, miłość taka akceptująca, od razu wszystko wybacza. Będzie na początku bardzo trudno. Tylko czy ja potrafię? Po tylu słowach złych wypowiedzianych, po tylu skrajnych słowach, które często są wypowiadane w stosunku do papieża, do tego czy tamtego, czy ja będę potrafić? Bo dzisiaj Jezus mówi genialną rzecz. Test na ucznia Jezusa. Potem wszyscy poznają, że jesteście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. I oczywiście każdy z nas będzie inaczej rozumiał miłość. Bo oczywiście miłość to znaczy upominać, miłość to znaczy od razu karać, bo ja z miłością to robię, bo dzięki temu coś tam. Każdy z nas ma inną wizję miłości i tu znowu będziemy się kłócić, jak ta miłość powinna, wy, wyma-, jak powinna ona wyglądać. A może właśnie chodzi w tym świecie o to, że powinniśmy usiąść i zacząć się słuchać, jak ja widzę miłość. I posłuchać, jak drugi, mój brat, siostra mówi, jak miłość powinna wyglądać. Czy jest łatwe? Totalnie nie. Wszyscy, co mnie znają, czy większość to wie, że u mnie też to jest trudne.
Ale ja nie podążam za tymi ludzkimi wzorami miłowania. Dzisiaj papież, papież Leon to samo mówi, że my wszyscy gromadzimy się przy Jezusie, który chce nas wszystkich zgromadzić jako jedną rodzinę, bo jesteśmy jedną rodziną. Bo jesteśmy. Jesteśmy jedną rodziną. Też czasami nie chcemy ze sobą gadać, czasami nie chcemy siebie widzieć, to jesteśmy rodziną. Bo czasami nie mamy ochoty siebie odwiedzać, czasami nie odwiedzamy się latami. Jesteśmy jedną rodziną. I musimy przyznać, że potrzebujemy kogoś, kto powie, chodźcie, pokażę wam, jak kochać. I ja taki wspaniały, cudowny, wiedzący wszystko, i ty taki cudowny, wspaniały, wiedzący wszystko. Musimy uznać, że tylko jeden wie, jak powinno być. Dlatego tak bardzo potrzebujemy wpatrywać się w Boga. I tego potrzebuje nasz Kościół, tego potrzebuje nasz kraj, tego potrzebuje nasz świat. Żebyśmy siebie wzajemnie kochali, chociaż jesteśmy różni. Że tu razem możemy się modlić, chwaląc jednego Boga, chociaż różni. Pewnie wielkim wyzwaniem dla nas by było, gdyby dzisiaj każdy z nas przyszedł z informacją o tym, na kogo głosował. Pewnie tutaj miłość wzajemna by się skończyła. I to jest test dla nas. To jest właśnie ten test, że możemy teraz przez chwilę poczuć się jak jedna rodzina, bo ty i ty i ty i ja ją tworzymy. Bo za chwilę razem będziemy mogli się karmić jednym wspaniałym Bogiem, który mówi, że mnie kocha. Dzisiaj Jezus nas wzywa wszystkich do miłowania.